Czy znalazłeś się kiedykolwiek w sytuacji zagrożenia życia lub gdy potrzebna była komuś pomoc medyczna? Jeśli tak, to wiesz, jak ważne jest odpowiednie przygotowanie, które pomoże Ci zareagować w sposób intuicyjny, który w konsekwencji przyczyni się do ratowania zdrowia, a nawet życia. Przygotowanie tego typu może zapewnić Ci odpowiedni kurs pierwszej pomocy. Kursy pierwszej pomocy są szczególnie pożądane, jeśli chcemy wykonywać zawody takie jak opiekun dzieci, opiekun osób starszych lub osób niepełnosprawnych. Mogą także okazać się pomocne przy poprawieniu Twojej pozycji w obecnej firmie. Dzięki kursom pierwszej pomocy staniesz się także bardziej konkurencyjnym podczas szukania nowego miejsca pracy. W SYNERCOM Usługi Wspólne możesz odbyć chociażby kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy, po ukończeniu którego uczestnik otrzymuje ważne przez trzy lata uprawnienia ratownicze. Osoba, która ukończy kurs, może wykonywać resuscytację krążeniowo-oddechową, przyrządową oraz bezprzyrządową, także z podawaniem tlenu. Potrafi też zastosować defibrylację automatyczną. Zajmuje się unieruchamianiem złamań oraz zabezpieczaniem kończyn z podejrzeniem zwichnięć. W przypadku krwotoków zewnętrznych jest w stanie je zatamować i opatrywać rany. Kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy pozwala rozpocząć przygodę w pracy ratownika, ale to nie koniec możliwości. Zgodnie z kodeksem pracy za bezpieczeństwo pracowników w firmie odpowiada pracodawca. W praktyce oznacza to, że co najmniej jedna osoba pracująca w danym dziale firmy powinna ukończyć kurs pierwszej pomocy. Uprawnienia ratownika pozwolą Ci więc negocjować lepsze stawki w obecnym lub w przyszłym miejscu pracy. Będziesz przecież osobą odpowiedzialną za ratowanie zdrowia i życia swoich współpracowników. Poza negocjacją wyższych zarobków, kurs zwiększy Twoją stabilizację w pracy i zmniejszy prawdopodobieństwo zwolnienia. Wspomniany kodeks pracy zobowiązuje bowiem każdego pracodawcę do posiadania w zespole przeszkolonej osoby w zakresie ratowania zdrowia i życia. W SYNERCOM Usługi Wspólne oprócz wspomnianego wcześniej kursu w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy możesz odbyć także kurs z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej oraz kurs okresowy kwalifikowanej pomocy przedmedycznej. Nasza wyspecjalizowana kadra do każdego z uczestników podchodzi w sposób indywidualny, a naszą misją jest podnoszenie świadomości w zakresie ratowania zdrowia i życia. Trenerzy z wieloletnim doświadczeniem przygotują Cię do egzaminu, po którym staniesz się wykwalifikowanym ratownikiem, gotowym udzielić pierwszej pomocy.
Dzięki ukończeniu kursu z zakresu pierwszej pomocy poprawimy nie tylko swoją pozycję na rynku pracy, ale dzięki zdobyciu wiedzy i umiejętności z zakresu ratowania zdrowia i życia poprawiamy własne bezpieczeństwo oraz bezpieczeństwo swoich bliskich, co może okazać się pomocne w najmniej oczekiwanym momencie. Nie czekaj, zadbaj o swój rozwój, ale przede wszystkim o spokojną przyszłość swoich najbliższych.